Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i dziś przychodzę do Was z kolejnym projektem denko i z tego co widzę jest troszkę mniej zużytych opakowań, a to z tego względu, że byłam na urlopie we wrześniu i miałam sporo miniaturek, więc wiecie, pełnowymiarowe kosmetyki zostały w domu, ale jest tu kilka fajnych rzeczy, no oczywiście niewypały też się znajdą. I zaczniemy od past do zębów. Nie wiem jakim cudem, ale mam aż trzy puste opakowania po tej mojej ulubionej paście Himalaya Mint Fresh. Jak widzicie, ja ją lubię, ja ją ciągle kupuję. Zdarza się, że od czasu do czasu kupię Colgate czy Aquafresh czy Colodent, natomiast z przyjemnością wracam do tej pasty. Ta pasta nie zawiera oczywiście fluoru, pięknie czyści ząbki, odświeża oddech, jest bardzo łagodnie miętowa, więc jak najbardziej mogę ją Wam polecić. No i wracam, wracam do niej z przyjemnością. Tu mam opakowanie po chusteczkach Tami, to jest ta nowa wersja. No i muszę Wam powiedzieć, że chusteczki są dużej gorszej jakości jak były, są mniejsze, to niby opakowanie się zmniejszyło, żeby było lepsze, natomiast chusteczki jak dla mnie są na nie, są bardziej suche, są mniejsze. No i co mnie jeszcze denerwowało, ta klapka po kilku dniach użytkowania niestety odpadła, więc musiałam kombinować, przyklejać, żeby chusteczki mi nie wyschły. W tej chwili mam z chyba Dada chusteczki, no i zobaczymy, czy będę z nich zadowolona. Natomiast ta wersja stara z Tami była genialna, ale jak widać coś się dzieje z produktami, zmienia się jakość, bo mówię teraz tutaj o tych ręcznikach bawełnianych z Tami. Kupiłam sobie kilka sztuk właśnie na Allegro, bo u mnie tu stacjonarnie nie były dostępne w żadnym sklepie i jestem niestety rozczarowana, bo te ręczniki w tej chwili są bardzo twarde, bardzo szorstkie. Nie wiem, jakim cudem można wycierać małemu dziecku rączki czy twarz, bo niestety ręcznik jest twardy, jest szorstki. Ja wycierając twarz, wiadomo, moja skóra nie jest tak delikatna jak u niemowlaczka, czuję tą różnicę. No oczywiście mam chyba jeszcze dwa opakowania i na pewno zużyję. Nie wiem, czy tak trafiłam, czy rzeczywiście zmieniła się już po prostu formuła tego ręcznika. Będę szukała oczywiście czegoś innego, natomiast no jestem zawiedziona, bo to był świetny produkt, ale niestety jakość widzę poszła już w dół. Kolejna rzecz zużyta, płatki Cien, to są te małe płatki owalne. Ja je zawsze wykorzystuję do toniku i do tego sprawdzają się idealnie. No i mam tutaj jeszcze wersję tych dużych płatków, też oczywiście bawełnianych z Lidla. Bardzo je lubię, no i oczywiście zawsze je mam w swojej łazience. Kolejna rzecz z Lidla to jest mydło, tym razem nie w piance, jak widzicie, tylko wersja klasyczna. Tu było chyba pięćset mililitrów, tak, bawełna i jaśmin. Bardzo przyjemnie pachniało, dość fajnie się myło dłonie tym mydełkiem, natomiast ja oczywiście preferuję te mydła w piance. Mam wrażenie, że są wydajniejsze i lepiej domywają dłonie. Kolejna świetna rzecz, coś mi tu ucieka.
To jest to maleństwo z kalendarza z Balea, żel pod prysznic, ale jak to pachniało. To właśnie zabrałam ze sobą na wyjazd, na urlop we wrześniu. Idealnie mi to się wpisało właśnie na te kilka dni, ale pachniało to takim kakałem, czekoladą. Także świetny i rzeczywiście kolor był taki brązowawy, kremowy, gęsty, fajna była pianka, no i zapach roznosił się w całej łazience, więc jestem mega zaskoczona, bo wiecie, to jest tylko żel z Balea, który kosztuje kilka złotych, ale rzeczywiście robił robotę. Wcierka do skóry głowy z Joanny, ta wersja rzepy, śmierdzi niestety niemiłosiernie, tu jest sto mililitrów. Fajny jest ten dozownik, bo możecie w każde miejsce na skórze głowy trafić idealnie. Bardzo lubię. Kolejne opakowanie już mam na wykończeniu i muszę Wam powiedzieć, że przy regularnym stosowaniu tej wcierki do skóry głowy włosy rzeczywiście są wzmocnione, mniej wypadają. No i taką kurację pewnie będę prowadziła aż do wiosny, bo na wiosnę, wiecie, też włosy niestety się sypią. Ja mam też problemy z tarczycą, więc moje włosy też wariują. W każdym razie sam produkt jest świetny. Natomiast no, jak nie lubicie zapachu rzepy, no to nie będziecie w stanie z nim wytrzymać, bo ta rzepa jest dość długo wyczuwalna. Tym bardziej, że ja na przykład nakładam sobie ten produkt na skórę głowy wieczorem, idę spać i dopiero rano myję włosy. Wiem, że część osób używa to rano, natomiast nie wiem, czy bym była w stanie wytrzymać cały dzień, nosząc ze sobą ten zapach na głowie, więc na noc jak najbardziej ok, na dzień nie próbowałam, więc tego Wam nie powiem. Coś do pielęgnacji włosów, czyli Alterra i to jest szampon z kofeiną. Wiecie, że ja te produkty lubię. Mój ulubiony to jest zwiększający objętość. Nie wiem, chyba mam jeszcze jedną sztukę na zapasie. W każdym razie dwieście mililitrów, fajny szampon, dobrze się pieni, dobrze myje włosy, bardzo gęsty, bardzo wydajny, przyjemnie pachnie, więc za jakiś czas na pewno do niego wrócę. Kolejna rzecz włosowa. Jak widzicie, całkiem sporo tych produktów mam do włosów i to jest maska z Avonu, Planet Spa z oliwkami, dwieście mililitrów. Bardzo gęsta, bardzo aromatyczna maseczka i powiem Wam, że ją kilka razy użyłam tak samodzielnie i sprawdzała się ok, była w porządku. Natomiast resztę z pół opakowania wykorzystałam właśnie przy olejowaniu włosów. Trochę maseczki, trochę oleju z czerwoną papryczką, z Elfa Farm i trochę oliwy z oliwek i taką, wiecie, mieszankę nakładałam na włosy i to połączenie sprawdzało się idealnie, więc nie wiem, czy nie kupię sobie kolejnego opakowania właśnie w tym celu, żeby mieć jako podkład do olejowania włosów. Sprawdzało się to idealnie. dwieście mililitrów, dość wydajny produkt, oczywiście do kupienia w katalogach Avonu. Maxi Krzem, tu mam tą starą wersję opakowania i w końcu nie wiem, czy jest stara, czy jest nowa, czy oni coś zmienili. W każdym razie patrząc na skład, tam jest niewielka różnica w zawartości tych mikroelementów. W każdym razie trzydzieści kapsułek, to jest taka wersja trzydziestodniowa.
I muszę Wam powiedzieć, że są paznokcie i włosy wzmocnione. No i oczywiście od jesieni do wiosny jak najbardziej będę znowu suplementować się tymi produktami, żeby wiecie, wzmocnić troszeczkę te włosy i paznokcie, a na wiosnę, na lato, to wiadomo, więcej witaminek, ale z owoców i z warzyw. Odżywka do włosów. No jak widzicie, to sporo tych produktów włosowych, ale ja i też sporo zużywam. Mamy tutaj emolientowy Irys sto mililitrów, to jest odżywka od Anwen. No i muszę Wam powiedzieć, że ta nie przypadła mi do gustu. Dość tępe były moje włosy właśnie po użyciu tej odżywki. Z proteinami dużo lepiej się sprawdza na moich włosach, więc do tej na pewno już nie wrócę. Chyba mam jeszcze jedną na zapasie, ale spróbuję właśnie ją zużywać z dodatkiem olejku, żeby sobie podtrzymać troszeczkę dłużej na włosach. Być może w ten sposób ta odżywka się u mnie sprawdzi. Produkt z kolorówki. Jeden, nie, chyba dwa mam. W każdym razie Eveline i to jest ta wersja Matte zero jeden Ivory czterdzieści mililitrów. Produkt niestety niedostępny u mnie stacjonarnie, ani w Rossmannie, ani w Hebe, pomimo tego, że w obu sklepach jest szafa Eveline Cosmetics. Muszę sobie to zamawiać przez internet. Bardzo fajny produkt, ja go uwielbiam. Nie wiem, to jest moje trzecie, czwarte czy piąte opakowanie. Kolejne używam, kolejne zamówiłam. Podkład sprawdza się u mnie świetnie, wytrzymuje na mojej twarzy przez wiele godzin, nie wybłyszcza się tak szybko, ładnie wygląda, nie wchodzi w zmarchy, kolor jest dla mnie idealny, krycie jest bardzo dobre, więc no wiecie, kolejne opakowania no oczywiście będę używać. Z Yves Rocher mam tu taki produkt pod prysznic z masłem shea. To było strasznie gęste. Natomiast to nie jest taki balsam, który nakładacie po umyciu i spłukujecie. Nie, to jest normalny żel pod prysznic. Idealnie się sprawdzał do nawilżania skóry po opalaniu. Ta skóra była taka, wiecie, jakby delikatnie natłuszczona po umyciu, ale w takim dobrym słowa znaczeniu. Bardzo fajny produkt. Jak będzie jeszcze dostępny na stronie Yves Rocher, myślę, że na niego się skuszę. Bardzo wydajny, bardzo pięknie pachniał, fajnie się pienił, więc polecam. Teraz, kochani, co my tu mamy? Krem do stóp, który miałam w którymś z boksów. Dość droga marka, dostępna oczywiście w internetach. pięćdziesiąt mililitrów, fajny produkt, dobrze nawilżał stopy, bardzo przyjemnie pachniał, no ale wiecie, nie będę specjalnie szukać po internetach kremu do stóp, gdzie w drogerii mogę naprawdę kupić fajne produkty. Prokudent, takie maleństwo do płukania jamy ustnej miałam właśnie na wyjeździe. Wiecie, że lubię duże opakowanie, więc maluszek jak najbardziej był ok. Tu mam coś z kalendarza z Yves Rocher, to była woda chyba perfumowana, tak. Natomiast no, nie przypadła mi do gustu, to była druga, która znajdowała się właśnie tam w kalendarzu. Takie maleństwo, przesłodkie opakowania, natomiast zapach jest dla mnie taki, wiecie, no trochę babciny, że tak powiem, więc w pełnym wymiarze to na pewno tego produktu sobie nie zakupię. Ale z Yves Rocher mam tutaj świetną pomadkę, już wykończoną. To była pomadka z Yves Rocher, też właśnie z kalendarza, chyba z Z zeszłego roku, w każdym razie o smaku i zapachu mango i ona barwiła usta na pomarańczowo. Więc wiecie, fajnie, jak się nosiło maseczki cały czas, a nie używałam kolorowych pomadek, no bo wiadomo, to się mijało z celem. Także usta miałam zawsze delikatnie muśnięte kolorem. Bardzo fajny produkt, w tej chwili mam też pomadkę z Yves Rocher, ale waniliową i też jest całkiem spoko. Maseczka w płacie, jedna jedyna, coś ostatnio, nie wiem, opuściłam się w maseczkach i mamy tu maseczkę z Frudy, taką nawilżającą, tak, nawilżająco, uelastyczniająca, zawierająca witaminę C. Maseczka jak maseczka nawilżyła skórę, od żadnych cudów więcej nie zrobiła. Jeszcze jedną rzecz mam tutaj z kalendarza z Balea i to jest maseczka do włosów dwadzieścia mililitrów, więc starczyło mi to praktycznie na jedno umycie. Maseczka jak maseczka, ja jednak maseczek z Balea do włosów nie lubię, zdecydowanie lepsze są jednak odżywki od nich. Isana, olejek, śmierdziuszek, kolejne opakowanie zużyte do mycia gąbek i pędzli. U mnie sprawdza się idealnie, oczywiście mam kolejne opakowania, no i na pewno będę używać. Płyn do kąpieli z Avonu, zielone jabłuszko, no i to było niestety moje wielkie rozczarowanie. Myślałam, że to będzie fajny zapach, niestety nie do końca, nie utrzymywał się ten zapach nie wiadomo jak długo. Pianka była taka, jak wiecie, w tych wszystkich płynach do kąpieli z Avonu. Dwie nakrętki wlewałam sobie do wanny, natomiast ten zapach, mówię, bardzo szybko nigł. Także dla mnie wspomnienie zielonego jabłuszka to jest wspomnienie dzieciństwa. Były właśnie piękne mydła o tym zapachu i tu z opakowania jest wyczuwalny fajny ten zapach zielonego jabłuszka. Natomiast powiem Wam, że w tej chwili mam w użyciu jaśmin, no i tamten zapach po prostu mnie powalił na kolana, więc na pewno kupię kolejne opakowania. Do zielonego jabłuszka już nie wrócę. Z babuszki Agafi mam tutaj tą złotą maskę do włosów ajurwedyjską, trzysta mililitrów. Ona ma bardzo specyficzny zapach. Kolor jest w ogóle złoty, tak jakby z drobinami. Pięknie wyglądają później włosy po tej maseczce. Ja uwielbiam tą maskę. Ona ułatwia rozczesywanie. Piękne są włosy, właśnie takie lejące, błyszczące, ale nieobciążone. No oczywiście produkt zawsze kupuję w internecie i muszę się za nim już rozejrzeć. Patrzę, kochani, co mi tu jeszcze zostało. Żel pod prysznic Isany, kremowy, jogurt i owoce. I powiem Wam, że to taka wersja była takie... Nie za bardzo przypadło mi to do gustu. Jak lubię te wszystkie żele pod prysznic Isany, ten był taki zwyklaczek, ale tu mam Mistrzostwo świata. Zapach po prostu tego to było dla mnie coś wspaniałego. Niestety to jest wersja limitowana, ale udało mi się kupić jeszcze dwa opakowania. No i wiadomo, żel z Isany jest kremowy, jest wydajny, fajnie się pieni, ładnie pachnie, więc ten z panterką jak najbardziej Wam polecam. Oczywiście święty Graal na moim kanale, dezodorant Nivea granatowy. Nic dodać, nic ująć. Kolejne opakowanie mam kupione i oczywiście zużywam.
I co mi tu jeszcze, kochani, zostało? Coś do pielęgnacji twarzy. Korean Beauty to jest moja ulubiona emulsja, nie emulsja, esencja do twarzy. trzydzieści mililitrów, produkt z pompką. Niestety jest już niedostępny w Rossmannie. Nie wiem, o co chodzi, ale cała seria jest w tej chwili niedostępna, ani nie ma kremów, ani właśnie tych esencji. Powiem Wam, że trudno znaleźć jest w ogóle jakąś esencję, żeby miała fajną konsystencję. Miałam esencję kiedyś z A A, tą z płatkami łakami, już jest niedostępna, tej też już nie widzę. Ze Skin siedemdziesiąt dziewięć miałam, natomiast to była forma żelowa, więc nie do końca mi odpowiadała ta formuła. W tej chwili mam z L'Oreala, też jest przeciętna. Być może jeszcze kiedyś wrócą z tym produktem, to na pewno go zakupię. Do włosów mam tu jeszcze Joannę, czyli produkt taki do termoochrony. Gdzieś mi się udało ostatnio kupić go w naturze, ale w tej chwili mi do natury nie po drodze, więc musiałam siąść do internetu i zrobić zamówienie. sto pięćdziesiąt mililitrów, przepięknie pachnie takimi pomarańczami. No i mam wrażenie, że te włosy jednak mają trochę termoochrony, bo ja włosy codziennie suszę ciepłym powietrzem suszarki, więc wiecie, trzeba też troszeczkę bardziej o nie zadbać, więc mam wrażenie, że jakaś tam ochrona na moich włosach jest. No i mam tu jeszcze masełko z The Body Shop, migdały i miód, i to też miałam na wyjeździe. Mm, piękny, rewelacyjny, słodki zapach. Ja uwielbiam te masła. Ja wiem, że one są strasznie drogie, natomiast można gdzieś tam je na promocji złapać. Te akurat kupiłam sobie w zeszłym roku w takim boksiku. Było właśnie pięć sztuk, po pięćdziesiąt mililitrów miało każde. Super masełko, pięknie się wchłania, super nawilża, zapachy są rewelacyjne. Mam chyba jeszcze truskawkowe, no i też z przyjemnością wykorzystam. No i zobaczymy, może coś w okolicach świąt będzie w fajnych promocjach, no to wtedy na pewno się pokuszę. I został mi jeszcze tusz do rzęs jako ostatnia pozycja. Pokażę Wam szczoteczkę, bo powiem Wam, że ja jak oglądam tusze do rzęs, jak dziewczyny pokazują, nie wszystkie pokazują, jakie są szczotki i czasem gdzieś tam kupiłam z polecenia, że jest fajny tusz, tak jak właśnie ostatnio, a szczoteczka jest tam po prostu do niczego. To jest ta wersja Volume Celebrities, moja ulubiona, jeśli chodzi o Eveline Cosmetics, także polecam i na pewno kolejne opakowania się pojawią. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o projekt denko wrześniowy. Trochę mniej tych pustych opakowań, ale już mamy teraz październik i całkiem sporo już tam mam pozbieranych pustych opakowań. Bardzo dużo produktów mi się znowu wykończyło, no ale o nich Wam opowiem już w następnym denko. Dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!